Przez marketing organiczny byłem o włos od zamknięcia swojego biznesu. Trzy lata temu, gdy prowadziłem agencję marketingową zajmującą się montażem wideo, byłem niewolnikiem organicznego pozyskiwania klientów. Zbudowałem biznes, którego nienawidziłem, ponieważ spędzałem godziny, żmudne godziny na docieraniu do potencjalnych klientów. W rzeczywistości wyglądało to tak, że codziennie z rana pisałem do około dwustu osób na LinkedInie, Instagramie czy Facebooku. Następnie nagrywałem treści na swoje social media, a na wieczór wysyłałem jeszcze kilkadziesiąt zimnych maili do firm. I uwierz mi, to było kurewsko męczące, ponieważ nie prowadziło donikąd. Na kilkaset wysłanych maili, wiadomości czy wykonanych telefonów otrzymywałem może dwie czy trzy odpowiedzi. Jeśli ktoś w tamtym momencie powiedziałby mi, jak ustawiać reklamy, żeby to potencjalni klienci przychodzili do mnie, a nie ja do nich, to prawdopodobnie dalej prowadziłbym ten biznes. Więc jeśli czujesz, że twój biznes splątał ci sznur wokół szyi, to wiedz, że to nie musi tak wyglądać. Po prostu działasz ze złą strategią.